Były to naprawdę ostatnie czołgi, które jeszcze można byłoby nazwać potęgą III Rzeszy, tymi pojazdami, które miały świadczyć o tym, że niemiecka broń pancerna przetoczy się jak walec po Europie.
Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI. Buduj historię klocek po klocku. Partnerem projektu Tank Hunter jest sklep militaria.pl, dystrybutor produktów marki Mechanix Wear. Rękawic Mechanix używamy bardzo często i szczerze polecamy. Ze względu na wysoką jakość i świetny design. Klikajcie w linki w opisie i róbcie zakupy. W ten sposób wspieracie również Tank Huntera. Uwaga miłośnicy dobrej karnawałowej zabawy. Stary Spichrz przy Pałacu Kłanino zaprasza 1 lutego 2025 roku na Bal Przebierańców. To będzie wyjątkowy wieczór i kolejna możliwość wspólnej zabawy z Tank Hunterem. Zapraszamy!
Czy ktoś was słyszał o bitwie w górach Harcu, która odbyła się w kwietniu 1945 roku? Jedna z ostatnich bitew III Rzeszy.
Witajcie w kolejnym odcinku przygód Tank Huntera. Dziś jedziemy do Niemiec, a dokładnie w góry Harcu, znane nie tylko jako potężny ośrodek drugowojennej produkcji, ale także jako miejsce jednej z ostatnich bitew, jakie rozegrały się na froncie zachodnim w 1945 roku. Poległo tu sporo pojazdów i nie będziemy ukrywać, w jednym z gospodarstw namierzyliśmy wspaniały pancerny kąsek. Jedziemy cały dzień i całą noc, po to, by wam go pokazać. Mecenasami dzisiejszego odcinka są Tomasz Axman i Andrew Black. Dziękujemy uprzejmie.
Dojechaliśmy.
Dojechaliśmy, jesteśmy w okolicach Ostródy,
Jak to Ostródy?
ale nie Ostródy w Polsce, a Ostródy w Niemczech, czyli Osterode am Harz, w górach Harcu, czyli miejsca, z którego wywodzi się nazwa naszej Ostródy, bo stąd pochodził komtur krzyżacki, właściwie z okolic, bo z Brunszwiku, ale nazwę naszej Ostródy wziął właśnie z tej Ostródy, ale nie o tej historii opowiadamy, o tej średniowiecznej opowiadamy o historii II wojny światowej, czyli o ostatnim zagłębiu przemysłowym Hitlera, które poddało się właściwie dopiero w kwietniu 1945 roku. Góry Harcu stały się tym miejscem, w którym przemysł Hitlera rozwinął się schowany w ich czeluściach. Ale o tym jutro.
Ale teraz jest, to właśnie, teraz jest noc, idziemy do hotelu,
Tak.
a od rana akcja.
W końcu poranek, trochę jak w Ardenach, choć to kawałek, ale górki, pagórki, lasy i mgła robią swoje.
Zobaczcie, jak wyglądają spowite mgłą góry Harcu. Ostatnie dni wojny, połowa kwietnia, Amerykanie wkraczają w te rejony i wyobraźcie sobie, nie wiedzą, czego się spodziewać, bo dotychczas szło im całkiem łatwo i tutaj pojawia się dosyć duży opór. Działa szturmowe, czołgi, jak pancery czekające na amerykańskie Shermany. Wówczas w użyciu były głównie wersje Easy 8 tych Shermanów. Trafiły tutaj już na nowym zawieszeniu unowocześnione Shermany z 76 mm armatami, ale mimo wszystko czekali na nie bardzo groźni przeciwnicy, bo ponieważ taki Jagdpanzer chociażby 4 z armatą długości L70 to była tak zwana również mała pantera, ponieważ pancerz przedni Jagdpanzera to 80 mm nachylonych pod dokładnie takim samym kątem jak w Panterze, co powodowało, że przód tego pojazdu był niemalże nieprzebijalny nawet dla najnowszych Shermanów z serii Easy 8. Jagdpanzer wyposażony dodatkowo w armatę o długości 70 kalibrów, miotającą te same pociski co Pantera, co Panzer 4, ale z dużej łuski, czyli taki jak w Panterze, no, z łatwością radził sobie z takim Shermanem z każdej odległości. Tak więc ci groźni przeciwnicy czekali tutaj na swoje ostatnie w tej wojnie ofiary.
A jedną z tych ofiar już za chwilę zobaczycie.
Znajdujemy się w miejscowości Rübelland w górach Harcu. Właściwie w ostatniej twierdzy III Rzeszy. W miejscu, w którym trwały ostatnie walki. Jak spojrzycie na te krzyże, wiek żołnierzy, jak również daty, w których polegli, chociażby tutaj 18 kwietnia, 11 kwietnia, znowu 18 kwietnia. Spójrzcie, jakie te ofiary były już kompletnie niepotrzebne. Gdy w kwietniu wiadomo było, właściwie 18 kwietnia nawet znany był już los Berlina. Trzecia Rzesza dogorywała, a w górach Harcu cały czas trwały walki, walki z Amerykanami. Co prawda my znajdujemy się w tej chwili w miejscowości, która ostatecznie w udziale przypadła Rosjanom, o czym świadczy chociażby tamten obelisk wspominający Więźniów wojennych, którzy polegli na tej ziemi. Widać na nim jeszcze symbolikę stalinowską, sierp, młot, ale znajdujemy się w miejscu, gdzie jeszcze walczyli Amerykanie. Te ostatnie momenty trwania walk w III Rzeszy, te ostatnie momenty III Rzeszy, to tak jak powiedziałem, niepotrzebne ofiary po obu stronach, zarówno żal jest nawet Niemców, którzy tutaj polegli, oczywiście żal żołnierzy amerykańskich, którzy całkiem niepotrzebnie ginęli właściwie w ostatnich tygodniach wojny. I wyobraźcie sobie, to potężne zgrupowanie traciło cały czas żołnierzy. Szacuje się, że góry Harcu wraz z Zagłębiem Ruhry, czyli te dwa, to właściwie to największe zgrupowanie żołnierzy, jakie jeszcze znajdowało się na ziemiach III Rzeszy, to około 400 tysięcy żołnierzy. Te 400 tysięcy żołnierzy poszło do niewoli. Sprzęt został tutaj porzucony. Jak widać zdjęcia z gór Harcu, ciężarówki rozrzucone po lasach, w nieładzie już właściwie, bo nie było się gdzie poruszać. Harz miał być też tym ostatnim miejscem, sercem produkcyjnym III Rzeszy. Wówczas w górach Harcu oprócz amunicji powstawały również samoloty. Powstał potężny kompleks Mittelbau-Dora, w którym produkowano V2, Henkele He-162 Salamander. Widać takie góry, wewnątrz gór wyżłobione całe fabryki, montownie sprzętu, który miał jeszcze obronić III Rzeszę. Wiadomo, że na to nie było już szans od dawna. Potężne bitwy pod Stalingradem, Kursk, następnie lądowanie w Normandii. To wszystko ostatecznie przypieczętowało los III Rzeszy. Ale jak sami widzicie, ci ludzie ginęli niepotrzebnie do końca. Te ślady tych walk, desperackich walk z kwietnia 1945 roku widać do dziś. Jak chociażby spojrzycie wokół, te groby cały czas tutaj się znajdują. Jednocześnie pozostałości po kwietniu 1945 roku cały czas są do odnalezienia. Takie rzeczy się trafiają. Oczywiście jest to sprzęt z końca III Rzeszy. Z tego, co rozmawiałem z lokalnymi poszukiwaczami, zbieraczami, tacy, którzy jeżdżą tu po okolicy, jeden z nich opowiadał mi o tym, że jeszcze odnajduje, zna miejsca po zniszczonych Jagdpanzerach 4 czy Hetzerach, ale już mało jest tego sprzętu takiego pierwszej, bym powiedział, kategorii, jakiś Panter czy Tygrysów, tego już tutaj naprawdę niewiele pozostało. Znamy oczywiście losy słynnych kompanii, które walczyły tutaj, chociażby kompanii Hummel, która walczyła wyposażona nawet w Tygrysy Ausführung E, ale były to ostatnie sztuki, jakie jeszcze udało się reanimować, przydzielane jako pojedyncze sztuki do poszczególnych kompanii, nawet walczące w Berlinie, ale były to naprawdę ostatnie czołgi, które jeszcze można byłoby nazwać potęgą III Rzeszy, tymi pojazdami, które miały świadczyć o tym, że niemiecka broń pancerna przetoczy się jak walec po Europie. Tutaj te pojazdy, które się odnajduje, ich ślady i pozostałości, to bardziej pojazdy spieszone, które miały dać III Rzeszy chwilę oddechu na naprodukowanie sprzętu, na wprowadzenie do uzbrojenia, wprowadzenie do walki Tak zwanej Vergeltungswaffe, czyli cudownej broni, która miała odmienić ostatecznie losy wojny. Oczywiście do tego nigdy nie doszło. Hetzery, Jagdpanzery oczywiście przedłużyły tę agonię, ale były to już marne pojazdy w starciach chociażby z radzieckimi IS-2 czy amerykańskimi Pershingami, które w kwietniu 1945 roku już pojawiały się na froncie. Znamy słynną kronikę filmową z Kolonii, gdzie Pantera najpierw niszczy Shermana, a następnie zostaje sama zniszczona przez amerykańskiego Pershinga. Hetzer jako pojazd dość lekki nie miał szans w starciu z tymi już powiedzmy kolosami, z tymi zaawansowanymi czołgami. Był to niszczyciel czołgów przeznaczony bardziej do niszczenia Shermanów czy T-34, aniżeli tych najcięższych pojazdów alianckich, które już pojawiały się na froncie w setkach sztuk. Co prawda całkiem liczna produkcja, zarówno Jagdpanzerów 4, jak i Hetzerów, tak jak powiedziałem, przedłużyła tę agonię, ale ostatecznie ten los już był wcześniej przypieczętowany. Tak więc znajdujemy się w tym ostatnim sercu walk, w tym ostatnim miejscu, gdzie niemieccy żołnierze próbowali zyskać jeszcze na czasie, zyskać, nie wiem, być może ratunek dla notabli, którzy chcieli ewakuować się jak szczury z tonącego okrętu. Nie mam pojęcia, jaki był cel walk prowadzonych już po marcu 1945 roku, kiedy wiadomo było, że ten los jest całkowicie przegrany. Ostatnia wielka ofensywa w Ardenach zakończyła się przegraną. Wielkie związki zostały stracone, nie było szans na produkcję nowego sprzętu wojennego. Nie pojawiła się też żadna cudowna broń w postaci, nie wiem, bomby atomowej, która mogłaby odmienić losy wojny, tak więc uważam, że te walki w górach Harcu, które były prowadzone, to tak naprawdę były walki motywowane chęcią przedłużenia sobie życia przez zbrodniarzy, którzy wiedzieli, że wojna dla nich zakończy się w jedyny sposób. No i takie ofiary w postaci młodych chłopców. Tutaj mamy 27-letniego Waltera, tam mamy Willi Szwajkę z 20 roku, czyli mógł mieć 25 lat. Tutaj mamy Willi Rückels, który miał wówczas 22 lata. Ci młodzi chłopcy ginęli już kompletnie bez sensu. Być może część z nich nawet nie miała żadnego udziału w tych zbrodniach, których Niemcy dokonali. Być może kierowały nimi również inne idee. Tego nie wiemy, ale uważam, że takie ofiary w końcu wojny były kompletnie niepotrzebne. Ta bezwarunkowa kapitulacja, która nastąpiła 8 maja, powinna była nastąpić co najmniej 2, a nawet 3 miesiące wcześniej.
Partnerem projektu Tank Hunter jest COBI, producent klocków dla dorosłych, którymi mogą bawić się również dzieci. W najnowszej ofercie znajdziecie m.in. nowy, potężny parowóz BR-03, zbudowany z zawrotnej ilości 2564 klocków COBI, który po złożeniu ma aż 70 cm długości, a także historyczny wagon z Compiègne, w którym podpisano kończący Wielką Wojnę układ rozejmowy z Niemcami oraz czołg M4A2E8 Sherman, znany również jako Easy 8, wraz z załogą, z którą można by nakręcić nie jeden film. Polecamy! Po tym historycznym wstępie w końcu trafiamy w miejsce, w którym czeka na nas ten oto wspaniały artefakt. To kawał pancernej płyty. Może ktoś z Was domyśla się, od jakiego pojazdu. Okej, nie trwajmy w niepewności. To przednia płyta niszczyciela czołgów Jagdpanzer IV. Piękny kawał. Zobaczcie, dokładnie z tego miejsca w pojeździe. Dwie takie pancerne płyty układające się w ostry klin to jeden z najbardziej charakterystycznych elementów pojazdu, którego w czasie wojny wyprodukowano aż 2000 sztuk. Na miejscu nie możemy dużo filmować, właściciel nie chce pokazywać swojego podwórka, ale zgadza się na sfilmowanie momentu załadunku. Zawsze coś. Jagdpanzer IV był niemieckim niszczycielem czołgów. Niszczycielem, można to tak określić, z prawdziwego zdarzenia. Zanim powstał, prym w tej roli wiódł Sturmgeschütz 3. Mimo iż działo szturmowego Sztuga 3 nie było przeznaczone do roli niszczyciela czołgów, zmiana, jaka nastąpiła w sztugach produkowanych od jesieni 1942 roku, czyli umieszczenie w nich długolufowych dział 7,5 cm sztuk 40L48, spowodowała, iż sztugi spełniały częściej rolę niszczyciela czołgów niż działa wsparcia piechoty. Jednak w międzyczasie na froncie pojawiła się Pantera. I to jej działo, doskonałe 7,5 cm Kampfwagen Kanone 42 L70, postanowiono umieścić w niszczycielach czołgów pod nazwą 7,5 cm Panzerabwehrkanone 42. Ta doskonała broń montowana była w dwóch wariantach Jagdpanzer IV. W Panzer IV 70V produkowanych przez zakłady FOMAG oraz Panzer IV 70A produkowanych przez zakłady Alkett. Nasza płyta pochodzi bez wątpienia z Jagdpanzera produkowanego przez Vogtländische Maschinenfabrik AG, czyli zakłady FOMAG.
Jagdpanzer IV we wczesnej wersji produkowanej również przez firmę FOMAG, wyposażonej w armatę 7,5 cm PAK 39 L48, zaczęły trafiać na front w marcu 1944 roku. Jako pierwsze otrzymały je oddziały na zachodzie i południu, m.in. dywizja Panzerlehr, 12. Dywizja Pancerna SS Hitlerjugend czy Dywizja Pancerno-Spadochronowa Hermann Göring. Dostawy Jagdpanzer IV w późniejszych wersjach z działem panterowym trwały do samego końca wojny. Jeszcze w marcu 1945 roku nowe pojazdy trafiły do 116. Dywizji Pancernej, Dywizji Panzerlehr, a w kwietniu m.in. do 15. Dywizji Grenadierów Pancernych i do wielu formowanych na prędce oddziałów walczących w ostatnich dniach III Rzeszy.
Więc Jagdpanzer 4 z gór Harzu może dołożyć swoją historię do historii kłanińskiej. Nasz Jagdpanzer zakupiony, niegdyś pochodzący z Francji, zostanie uzupełniony o kolejną bardzo ważną płytę. Co prawda mamy ją pociętą, ale taka cała przednia płyta, gdy ten element jest taki charakterystyczny, przyda nam się bardziej na pewno, bardziej będzie cieszyć oko zwiedzającego, który będzie chciał ten historyczny pojazd zobaczyć w Kłaninie, a nie gdzieś na zachodzie.
Towar w naszym bojowym manie i jedziemy na miejsce zniszczenia pojazdu, z którego pochodzi płyta, bo uwaga, jest ono znane, mamy zatem prawdopodobny kontekst.
Jagdpanzer 4, którego historię dzisiaj właściwie poznajemy, zniszczony w górach Harzu, w okolicach miejscowości Rübeland, którego płyta przednia znalazła się u rolnika, został zniszczony dokładnie na tej drodze. Zobaczcie, bronił tego przejścia. Nie znamy jego dokładnej historii. Nie zachowały się również zdjęcia, jako że osoba, od której udało nam się pozyskać tę przednią płytę, on był już drugim właścicielem po rolniku. On pozyskał tę płytę od rolnika, następnie wyeksponował ją u siebie i dowiedział się, że czołg został zniszczony w tym miejscu. Rolnik opowiedział mu tę historię, jednakże nie zachowały się do dnia dzisiejszego żadne zdjęcia. Pamiętajmy, że znajdujemy się już po wschodniej stronie Niemiec, w dawnych DDR-ach. Tutaj podobnie jak i u nas w Polsce panował komunizm, więc dostęp do wszelkiego rodzaju technik i nowinek technicznych był ograniczony. Ale wyobraźcie sobie nadchodzących Amerykanów, czołg z resztkami paliwa, próbujący jeszcze podjąć walkę, najprawdopodobniej zniszczony być może bocznym trafieniem przez nadjeżdżającego Shermana z 76 mm armaty.
Zostaje zniszczony, porzucony. Jego elementy oczywiście później są zezłomowane, zebrane, trafiają na złom, część trafia do użytku domowego, jako że tutaj również był problem z pozyskaniem elementów do zabudowy, tak więc rolnik zabrał sobie te elementy. Jagdpanzer porzucony już w kwietniu 1945 roku był tą właściwie najcięższą bronią, jaką posiadali tutaj obrońcy w górach Harcu. Popularniejsze oczywiście były Hetzery, produkowane już od połowy 1944 roku w dużych ilościach. Wyprodukowano około 2700 dział na podwoziu czołgu czeskiego, właściwie na zmodyfikowanym podwoziu czołgu czeskiego, Jagdpanzera 30, tego Jagdpanzer 38 Hetzer, 2700 sztuk, co daje nam miesięczną produkcję na poziomie około ponad 200, znacząco ponad 200 sztuk, nawet w tym krótkim okresie tego jednego roku pomiędzy kwietniem roku 44 roku a kwietniem roku 45. Tak więc tych jednostek trafiało całkiem sporo do oddziałów frontowych. Też tych Hetzerów trafiło sporo. Z tego, co udało mi się ustalić, to właśnie za tamtą górką zniszczony był Hetzer, tutaj zniszczony był Jagdpanzer. Te pojazdy były ułożone właśnie wzdłuż tej drogi, ale tych ciężarówek, tego sprzętu stało tu znacznie więcej, co dokumentują też epokowe zdjęcia z tamtego czasu. Jak widzicie, zapewne Przemek przywołuje Wam właśnie tę fotografię. Widzicie ciężarówki z otwartymi drzwiami, porzucony sprzęt. To jest kwiecień roku 45 roku. Morale w wojskach Wehrmachtu jest po prostu na dnie. Wszyscy wiedzą, że wojna się skończyła. Berlin upada, już trwa szturm Berlina. Rosjanie lada dzień wkroczą do stolicy III Rzeszy. Nie ma najmniejszych szans na zmianę losów wojny. Każdy chce tylko przeżyć. Jak widzicie, jest tutaj cmentarz, na którym leżą polegli młodzi żołnierze, żołnierze Wehrmachtu, 22-25-letni. Wśród nich jest oczywiście też starszy żołnierz, zapewne z Volkssturmu, ponad 50-letni. To niepotrzebne ofiary, ci żołnierze, którzy desperacko chcą przeżyć, oni w większości już bez żadnego morale próbują tylko uniknąć walki, stąd też te potężne straty. Amerykanie niemalże podczas tych walk nie tracą swoich żołnierzy, nie ma zbyt wielu rannych, nie ma też zbyt wielu zabitych, wziętych do niewoli to prawie w ogóle już nie ma, ponieważ ta niewola no już nie miała gdzie mieć miejsca, tych obozów nie było. Góry Harzu były tym ostatnim bastionem. Ten nasz Jagdpanzer 4, który został tu zniszczony, z którego płytę dzisiaj udało nam się pozyskać. Oczywiście pozostało po nim mnóstwo drobiazgów, jak to przy cięciu, wysadzaniu każdego tego typu pojazdów. Z osobą, która pozyskała tę płytę, udało mi się porozmawiać. On ściągnął tutaj poszukiwaczy Udało się znaleźć kilka drobiazgów. Jak sam wskazał, za bramką przy pierwszym dużym drzewie, zapewne tym udało im się, zebrali jeszcze drobiazgi, wyrzucili je z swoich poszukiwań. Zerkniemy sobie wokół drzewa. W każdym razie mówi, że stał tu z boku i tu było to miejsce, gdzie pojazd był wysadzony. Jak powiedział rolnik po wysadzeniu, on zebrał ją ze swojego pola, które znajduje się około 150-200 metrów dalej. Także możecie sobie wyobrazić, jaka siła była też eksplozji tych elementów, które latały. Ale mówię, ta bezsensowna walka w tych ostatnich dniach III Rzeszy, zobaczcie też desperację, jaką podejmowano. Żołnierze początkowo walczący w słynnych tygrysach, panterach, trafiają następnie do lekkich, małych hecerów, które no już nijak się mają do tej wielkiej Panzerwaffe. Jednocześnie największym aktem desperacji jest to, że bataliony czołgów ciężkich wyposażone jeszcze przed ardyrami w tygrysy królewskie, 68-tonowe kolosy, również trafiają do tych biednych hecerów. Ci pancerniacy, którzy mieli stanowić ten taran III Rzeszy, w ostatnich desperackich chwilach dostają tak mocno demoralizujący sprzęt. Oni musieli mieć po prostu morale na dnie. No i tak też tu się działo. Tu wszyscy chcieli dostać się do domu, wszyscy chcieli się rozejść, chcieli przeżyć. A wiadomo było, że tutaj była jeszcze o tyle komfortowa sytuacja, że można było trafić do niewoli amerykańskiej. A ci żołnierze, którzy byli na wschodzie, oni nie mieli takiej prostej drogi. Wiadomo było, że wokół będą Rosjanie. Tu można by się było rozejść po domach. Tu było jeszcze wyjście, tak więc to morale było jeszcze dwukrotnie niższe aniżeli na wschodzie, bo tak naprawdę nie było po co walczyć. Tak więc stopień dezercji wówczas był już bardzo, bardzo wysoki. Obejdę sobie tutaj wokoło, bo mówił, że zostawili jakieś drobiazgi na skałkach. No i mamy. Zobaczcie, nie trzeba dużo szukać, bo tutaj już o, pomiędzy tym właściwie skalistym podłożem leżą już odłamki. Widać spawy chromoniklowe. Tak jak mówił, że została tylko drobnica, nie udało pozyskać się niczego dużego. Takie drobne kawałeczki pozostały po tym jak pancerze. No nie mamy wątpliwości, że są to ślady po pojeździe pancernym, na co chociażby wskazują nam rodzaje spawów. Ale to podobnie jak i u nas, te wszystkie pojazdy, które były złomowane, niszczone, po nich pozostawała tylko i wyłącznie taka naprawdę maleńka drobnica. Fajnie byłoby dotrzeć do takich zdjęć, które pokazywałyby dokładnie ten pojazd. Ja bardzo chciałbym zobaczyć, jak ten Jagdpanzer wyglądał, ale no niestety, tak jak mówił nam miejscowy pasjonat historii, nie pozostało żadne zdjęcie tego pojazdu. Ludzie byli zmęczeni wojną. Zapewne starano się jak najszybciej ten teren posprzątać. Nikt nie chciał dokumentować tej wielkiej porażki. Wszyscy chcieli już o tej ubiegłej wojnie jak najszybciej zapomnieć.
My nie zapominamy, bo ta historia wciąż nas interesuje. Nie ustajemy w poszukiwaniu jej śladów. Zobaczcie, nawet przydrożny słupek zdaje się wspominać rok zniszczenia Jagdpanzera. A my spoglądamy raz jeszcze na tę wojenną drogę i wracamy do domu. Zatem to wszystko na dziś. Dziękujemy za kolejne wspólnie spędzone chwile. Dziękujemy za każdy komentarz, łapkę i suba. Serdeczne pozdrowienia ślemy do naszych wspaniałych patronów z Patronite'a i YouTube'a. Jesteście niesamowici. Wśród naszych mecenasów są Tomasz Aksman, Andrzej Aleksandrowicz, Ajent Jacek Arendt, Przemysław G. Babi, Roman Banaś, Bartosz Bawolski, Jarosław Bąk, Rafał Bejrut, Jakub Biesiada, Bishop Biskup, Tomasz Błaszkiewicz, Grzegorz Borecki, Artur Borna, Damian Boruch, Łukasz Buczko, Daniel Budzisz, Sebastian Bujakiewicz, Przemysław H., Marcin Chojnacki, Radosław Chrząstek, Adam Ciesielski, Daniel Cisowski, Tomasz Ciuruś, Krzysztof Cukierski, Marianna D., Andreas Czyzewski, Krzysztof Dąbrowski, Franek Dolas, Andrzej Duda, Lukas Dylik, Mikołaj Dynarowicz, Jay, Andrew Black, Dawid Fal, Krzysztof Fidler, Marcin Filipowski, Michał Futera, Piotr Gawdziński, Krzysztof Goździkowski, Marcin Górny, Dominik Graczykowski, Tomek Grącki, Andrzej Grochola, Piotr Grochot, Tomasz Grzelak, Przemek Grządkowski, Michał Grzybowski, Gwiazda Gwiezdny Poszukiwacz, Mateusz Hamera, Mateusz Haplicznik, Tomasz Choinka, Mariusz Huber, Maciej Irlik, Adam Jackowski, Mateusz Jankowiak, Krzysztof Jażdżewski, Maciej Kaczkowski, Matthew Kaczmarek, Maciej Kaniewski, Aleksander Kapica, Michał Kapiec, Bart Kajor, Kasper, Aleksander Klem, Michał Klimczak, Krzysztof Kochaniak, Anna Konieczny, Zbigniew Konkel, Mariusz Koralewski, Mariusz Korzeniewski, Artur Kozłowski, Marek Kozłowski, Marek Krause, Marian Krzyszowski, Krzywy Jas, Pacior KRK, Dawid Krzyczkowski, Adam Kukiełka, Paweł Kuligowski, Adam Kwiatkowski, Mateusz Lasota, Wojciech Latopolski, Tomasz Lewucha, Albin Lojkowski, LP, Andrzej Łądka, Szymon Łodyński, Maciej FM, Karol Magiera, Michał Majerczyk, Kamil Mańkowski, Mateusz Ghost 97, Jacek Mazan, Maciek Mądrzak, Andrzej Melonek, Daniel Miraszewski, Piotr Młynarczyk, Paweł Mot, Marek Musiał, Piotr Nadulicz, Robert Nicgorski, Krzysztof Nieszkowiecki, Olek Nowakowski, Sebastian Nowiński, Piotr Nyszczuk, Grzegorz Odrowąż, Dorota Orzechowska, Pajpa 1982, Michał Pajszczyk, Pancer Magneto, Pawias, Krzysztof Pawlik, Marcin Pawlowicz, Leszek Peżanowski, 50 PLN, Krzysztof Poczekaj, Patryk Puls, Ralf 99DE, Kamil Ramza, Tomasz Romanowski, Witold Rozmarynowicz, Krzysztof Jarema-Skąpiński, Krzysztof Siedlarz, Dominik Sieracki, Mariusz Smoleń, Dariusz Spyra, Krzysztof Stanior, Mariusz Stoczkiewicz, Daniel Strojk, Strzyga, Łukasz Suwała, Krystian Szczęśniak, Piotr Szmagier, Marek Ślęczka, Bartłomiej Światłowski, Wojciech Tarki-Tarkowski, Tomasz Tracz, Marek Trębicki, Adam Trzaskowski, Filip Urbański, Jacek Warsicki, Michał Tomasz Warszawski, Wilk Welesa, Piotr Wierzbowski, Wiesław S., Wojciech Wilk, Piotr Wisła, Krzysztof Wiśniewski, Marcin Wiśniewski, Kamil Włodarski, Kacper Woźniak, Mateusz Woźny, Krystian Ziętek, Konrad Zyśk, Artur Żak, Bartek Grzegorz Konrad i Leszek.
Wszystkim naszym patronom serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejny odcinek przygód Tank Huntera. Jak zwykle w czwartek o 20:00. Do zobaczenia.